Zaczynamy kolejny piękny dzień. Nasz dyliżans. Wyjeżdżamy z Phuket do Saruni Tao i stamtąd mamy prom na Koh Tai. Tam się widzimy. Karoca kosztowała nas po 1600 batów za osobę. Mamy jakieś 8,5 godziny jazdy, w sensie jakieś 4 godziny jazdy karocą i jeszcze z 4 godziny promem. Miał być zachód słońca, ale lipa i chmury i nasz Maybach, którym płynęliśmy, o godzinę spóźnieni. Idziemy się zakwaterować. Welcome to SB Cabana Bungalow. O, środek to niestety, jak nazwa wskazuje, bungalow. Mamy wiatrak, nie ma klimy. Toaletka. Płaciliśmy jakieś 300, 250, 250 chyba złotych za 3 doby. Ale patrzcie gdzie. Na samej plaży. No i spotkało mnie właśnie pierwsze zdziwienie. Chyba przez to, że Koh Tao jest strasznie malutką wysepką. Jutro wam powiem albo później, ile można byłoby dookoła przejść z buta. To ceny, chociażby w 7-Eleven, są tak od 30 do 50% droższe niż na przykład na Phuket. No cóż, trzeba przeżyć te 3 dni. Kupiłem nam fryteczki za 80 batów i burgera, double cheeseburger. Patrzcie na to. Mam nadzieję, że chociaż będzie smaczny, bo wygląda jak gówno. Do zjedzenia, ale nigdy już tego ziomeczka nie kupię. Tragedia.
Ale co złego w nim jest?
Hmm?
Co złego w nim jest?
Dupy nie urywa i zobacz, jak to wygląda i wszystko, no.
Proszę bardzo, pięknie.
No.
<laughs>
Ciekawe zajęcie, nie? Coś tam wyniuchał. Próba numer 2. Teraz coś już znalazł. Budzić się z takim widokiem to sztos chyba trochę, co?
No to tak. Koh Tao mierzy 21 km kwadratowych. Wczoraj wyznaczyłem trasę na 4 punkty, to pokazuje 24 km, 6 godzin. No i pewnie powrót jeszcze godzina, więc 7 godzin można w sumie całą wyspę obejść, zwiedzić. Nie do końca ją się da obejść, bo zachodnia część jest właśnie jako miasteczko zamieszkała plażę i gdzieniegdzie są jeszcze inne plaże i punkty widokowe, ale wschodnia część jest bardziej zalesiona, także no nie da się na kółeczka zrobić <clears throat> dokładnego. Pierwsza propozycja to właśnie snorkeling, 550-650 batów. Trwa on tak od 11, przyjeżdża taksówka do 18. Jedziecie w te kilka punktów, możecie zobaczyć żółwie. I jeszcze ciekawostka, jest tu plaża rekinów, gdzie są takie małe szarczki.
Czekaj, Matek.
<laughs>
Matek, Matek, chodź, chodź, chodź. Zobacz. To coś dla nas. Darmowe koszulki, darmowe szyćki, darmowe wiaderko. Coś, co lubimy. Za 580 batów.
No to trzeba. Za 580, no to ale darmowe.
Ale darmowe.
Mieliśmy iść na punkt widokowy, który znajduje się jeszcze tam dalej, ale podobno jest płatny 100 batów, jak wejdziecie na górę i nigdzie o tym nie piszą, także i zasłaniają czymś tam, żebyście nie mogli zobaczyć widoku. Za mną jest właśnie wyspa Koh Nang. Zaraz wam to tu napiszę. I tu podobno właśnie najwięcej żółwi można spotkać, no ale tam już też wycieczka płatna, no bo tam trzeba przepłynąć pewnie z 500 metrów łódką i w ogóle te snorklingi.
300 batów kosztuje.
300 batów, o. Mamcia mówi, że 300 batów kosztuje tak gdzieś stąd tam w dwie strony. My nie jedziemy, puścimy tutaj Dronixa i oglądajcie sobie. Wiecie co to jest? Myślicie pewnie, że whisky albo jakiś rum, nie? Ni chuja. Tu można sobie kupić na przykład paliwo. <laughs> Przyjeżdżają na skuterkach i tankują u lokalców. Widzicie? I wracaj!
Wiekopomna chwila. Właśnie daliśmy pranie. Ile kosztuje? 50 batów za kilogram. Mieliśmy łącznie 6,2 kilo, zapłaciliśmy 310 batów, czyli jakieś tam 36 zł. W końcu trzeba przeprać ciuchy, bo już nie mamy w czym chodzić. Pamcia mi właśnie wspomniała, że pamiętajcie, że tu jest drożej, bo na przykład na Phuket za 13 kilo ciuchów płacilibyście 80 batów, więc różnica jest ogromna. No ale nie wiedzieliśmy, że takie ceny będą, a trzeba było to zrobić. Kupiliśmy Pamci naszyjniczki z muszelek, wytargowaliśmy się, nie kazała mi to nagrać.
Mateusz jest mistrzem targowania. Wszystko kosztowało jakieś 120 batów, a Mateusz idzie i czy może to kupić za 1000?
Za 1020.
1000 batów.
<laughs> Pojebało mi się 1000 ze setką, a poza tym miało to kosztować 130, ale babeczka miała ceny, więc tak już nie chciałem się z nią targować. Więc jeszcze zeszła po prostu o dyszkę, bo poprosiłem. Z racji tego, że może się zastanawiacie, dlaczego ciągle chodzę w koszulce, chociaż jest tak gorąco, Pamcia ciągle w chuście, a to z racji tego, że dostaliśmy darmowe próbki na 50 do opalania i żeśmy się pierwszego dnia posmarowali tym na Phuket, a takie są wyniki tego.
Na Phuket.
Ta formuła może jest dobra, ale dla Tajlandczyków, Azjatów. No, to teraz jeszcze Pamcia pokaże wam swoje plecki. Widzicie? Bąbelki, już skóra schodzi. No nie polecamy. <laughs> Nie polecamy tego filtra, naprawdę uważajcie, bierzcie z Polski, <laughs> będzie super. Z polecajki dostaliśmy restaurację 995 Duck na KOH TAO i ogólnie chodzi o to Egg Noodle White Roast Duck. Zaraz spróbujemy, czy to jest dobre. Macie wersję trochę mniejszą za 80 batów i trochę większą za 100 batów. Zamówienie poszło, czekamy. Zacznijmy od tego, że dziękujemy Asite za polecenie tego miejsca. Zaraz zobaczymy, czy to jest smaczne. Taka porcja 100 batów. Macie tu jeszcze dodatki. Tych nie polecam, bo stoją w takim pudełku, już średnio to pachnie. Tu płatki chili tego. Restauracja ma 4,7 gwiazdki na 2200 ocen, także mam nadzieję, że będzie to dużo lepsze i to wygląda dużo lepiej niż ten hamburger z wczoraj. Pyszne. Właśnie zjadłem wersja duża 100 batów, czyli jakieś 11 zł. Lubię pojeść, ale nie super dużo. Byłem ciut głodny, ale jakby ciut większa była ta porcja, byłoby superaśnie. Idziemy teraz szukać dla Pamci pad thaia, bo ona kaczki nie lubi, więc nawet nie spróbowała, ale ja Dużo kaczek nie jem, ale ta była kurwa zajebista. Musiałem to powiedzieć. Pamcia na Pad Thaia wybrała sobie miejsce AJ Chicken Burger and Sandwich. I zaraz wam powiem, jak smakuje. Ja już trochę jestem najedzony, więc tylko ona sobie wzięła.
A ja jestem głodna.
I porównamy to do jej ulubionej restauracji z Bangkoku na Khao San Road. Tak, na Khao San Road. Pamcia dostała, czekamy na werdykt.
Przepraszam, że nie będę jadła pałeczkami. <laughs> Ale dam sobie dużo ostrego. No ale co no?
No dobra.
Pyszniutki pad thai to pad thai jest zawsze pyszny.
No, to jeszcze ja tylko dodam, że ten pad thai tutaj kosztuje 30 batów taniej. A jak?
Nic?
No niż na Khao San. Khao San Road, sorki, tak jak wspominaliśmy, no. Ale jak Pamci smakuje, to jesteśmy zadowoleni. I ja, i ona. No, zrobiliśmy sobie drzemkę na półtorej godziny, bo słonko trochę nas spiekło i wstaliśmy wcześnie. Idziemy zaraz po zachodzie na miasto, zobaczyć, jak to nocą tutaj wygląda, bo wczoraj też zmęczeni to. Swoją drogą w dzień jest odpływ. Widzicie, gdzie jest woda? W nocy ona dopływa tutaj. Wieczorne życie na Koh Tao. Niesamowite. Naszyjniczki, bransoletki. Bilard też znajdziecie. Mnóstwo pubów. Z tego, co się orientowałem, kilka dyskotek. Już chyba z szóste, siódme studio tatuażu. Jakby ktoś chciał wakacyjną dziarkę. Lokalne street foody, w których zjecie trochę taniej. Ale tak jak widzieliście wczoraj, hello, to nie wiadomo, co dostaniecie tak naprawdę. Coś z grilla się nawet znajdzie. Owoce morza, owoce drzewne. <laughs> Oczywiście więcej światełek, kolejne bary. Pięknie przystrojone. Leżaczki w pięknych miejscach. Liczne huśtawki na plażach. Zawieszone na palmach lub innych drzewach. A gdy staniecie tuż przy brzegu, takie macie widoki. Na całą plażę. Wszędzie pięknie oświetlone. Od strony południowej wyspy na północną, taką główną powiedzmy drogą, nie polecamy iść, nic tu nie ma. No ale zaraz będziemy też u siebie na plaży, także tutaj macie ten bar, do którego nie przychodźcie. To tutaj kupiłem tego właśnie double, widzicie, jak to wygląda? Double cheese chicken burger? A widzieliście wczoraj? No, także nie polecam.
Obiadek na plaży. Pamcia sobie wzięła pancake'a Nutella with banan. Ja pad thaia, jak widać, za 70. Naleśnik za 50. No u mnie dość niewiele, to chyba przez tą cenę. Naleśniki, które tu kupujecie, o dziwo nie są takie naszym europejskim... Pamcia mówi, że pyszne. Nie są naszym tym takim europejskim znanym, że jest taka płynna ciecz i to dopiero na patelce się robi. Oni mają to takie ciasto, jakby takie cieniutkie, trochę jak do croissantów czy coś, ale smakuje jak naleśnik, tylko inaczej w ogóle zrobiony. Idziemy teraz na John Swan Viewpoint, jakoś tak. I zaraz obok jest też Shark Bay. Nie mam maski do nurkowania, więc nie wiem, czy wam się uda to pokazać. I to jest najbardziej wysunięte na południe tej wyspy Koh Tao miejsce jako plaża i właśnie ten punkt widokowy. Po drodze może jeszcze uda się coś nagrać. Także mamy godzinę z buta. Jakieś chyba tam 3,5 kilometra, coś takiego. Zobaczymy, jak to wyjdzie. W międzyczasie to jeszcze tak bym chciał powiedzieć, że to wczorajsze pranie pachnie do tej pory superanckie wykonanie, że tak powiem. No koszt kosztem, ale też nie super drogo, powiedzmy. I super zapakowane, bo wszystko poskładane macie już suche, w takim foliowym woreczku ściśnięte. Dobra, mała poprawka. Z hotelu mamy 4 km. Godzinka drogi tak jak było, tylko mapy mi się nie załadowały. No i myślę, że w końcu zrobiłem jakiś mini research, przynajmniej na Koh Tao. Nie wiem, jak to w innych częściach Tajlandii. Dla tych, co lubią śmieszne papieroski, to w Tajlandii śmieszne papieroski są legalne od 1,5 roku, ale generalnie podobno społeczności i władzy nie bardzo się to podoba, nie spodobało <clears throat> i będą chcieli do końca 2024 naszego 2567 ich wycofać i zostawić tylko medyczną. A koszt takiej przyjemności to około 100 batów za gram. Czyli jak na polskie realia, z tego co też wiem, to tanio. Można się napufać, więc jeżeli ktoś jest zwolennikiem takich miękkich narkołyków, to Tajlandia jak najbardziej. No i co? No i przez was poszedłem 200 metrów w dół, z wami rozmawiając, nie patrzyłem na mapę i musiałem teraz wdrapywać się na szczyt. Wielkie dzięki. Wy to mnie kiedyś zabijecie chyba. Na wyspie też nie brakuje sztuki rzemieślniczej. Tu akurat wyrabiają wszystko coś z metalu, jakieś bramy, nie bramy.
Ciekawe. Sporo jest też takich osób, które zajmują się naprawem takich cwaniaków, bo pewnie się często psują. Nie wszystkie, znaczy w sumie nie wszystkie, pewnie większość. Ma już jakieś swoje lata. Widzieliśmy już ze dwa warsztaty na jednej ulicy, także no, tak się kręci biznes. O, i znowu macie paliwko. Nie pomylcie, żebyście się przypadkiem nie chłysnęli takim czymś. <laughs> Właśnie sobie uświadomiłem, że jestem totalnym dzbanem, ponieważ jesteśmy już w 70% drogi za nami. No i właśnie sobie uświadomiłem, że wczoraj nagrywałem wam filmik i no nasmarować się, no to zgadnijcie. <laughs> Kurwa, nie wziąłem ani jednego, ani się nie posmarowałem. No, mam nadzieję, że jutro nie będę cały jak rak i że skóra z nosa nie będzie mi schodzić bardziej niż już schodzi. A ramionka zakryte także. What's up? What's up, brother? No, mili ludzie, życzliwi, ale temperatura daje się we znaki, no. Odczuwalne 39, godzina 15:30. Macie jedną plażę zaraz koło Shark Bay i koło tego punktu widokowego. Mnie ona nie interesuje, ale wam pokażę. Nie wiem, jak się nazywa, gdzieś tu chyba wam dopiszę. Wygląda tak. Dość płytka, jak widać, bo nawet sporo z brzegu pani sobie tam nawet jest taki kawałek o piaseczku sobie drepta. Dobra, my idziemy dalej. 50 batów za wejście, żeby tam za te bambusy, bo inaczej chuja zobaczycie. Tylko tyle. Ciężko. Ciężko. No, ale generalnie nie jestem dzbanem, żeby płacić 50, bo... Może nie to ze dzbanem, ale nie muszę płacić, ponieważ zaraz sobie zobaczymy razem, jak to wygląda tutaj okolica. Takie jeszcze przemyślenie mnie naszło, bo jak elektrolitki trzeba uzupełnić lekko. Chłodne. O. Że ja siebie chyba też chcę zabić. <laughs> A wy jesteście razem ze mną. O, ciężka trasa, ciężka w tą temperaturę. No i witajcie. Z tego co zauważyłem, chyba na tą plażę są dwa zejścia. Jedna jest ciut wcześniej, a ja zaraz koło tego punktu widokowego. Zaraz idziemy na dół. Swoją drogą, nie wiem czy wiecie, ale wśród Tajów jest popularna walka kogutów. To akurat nie koguty, ale tu mamy jednego zawodnika wagi piórkowej. A wcześniej gdzieś tam widzieliśmy właśnie dwa koguty, trzy koguty w takich klatkach, które na siebie warczały. Nawet zejście jest klimatyczne. Ale tu z tego co widzę dotarłem na bardziej nie Shark Bay, co na taką zatoczkę zaraz obok.
A, to w ogóle do domku. Ale mógłbym się tam przez skałki dostać. Dobra, to się cofamy. Okazuje się, że drugie zejście w tym drugim wejściu też jest na skałki. Czyli jak będziecie szli najprawdopodobniej jedną trasą, to w pierwsze wejście wejdźcie, jeśli chcecie taką plażę. A tu widać, że coś szukają. Łódki też z turystami. Snurkowanie i szukanie. Tylko w wodzie dało trochę ukojenia. Z racji tego, że nie mam maski, nie mamy, także chcę tylko lekko popływać, więc szarków z telefonu nie będzie, ale postaramy się droniksem gdzieś nad wodą lekko polecieć. Może uda nam się i wam pokazać, my zobaczymy i wy zobaczycie. Także ciekawy jestem, czy się uda. Generalnie wygląda mi to na też domki takie letniskowe do wynajęcia, więc pamiętajcie, że na południowej stronie wyspy, przy właśnie Shark Bay, ciekawie to wygląda, fajnie byłoby sobie tu posiedzieć w dzień i wieczorkiem i popływać. Ciekawe jakie ceny. O panie! Jaka rezydencja! Fiu, fiu na samym szczycie, pewnie jako jedyna, pewnie kosztowała krocie. Po drodze udało mi się uzyskać informację z billboardu, że wypożyczenie skuterka na miesiąc kosztuje od 2,5 tysiąca batów do 3000. Czyli liczmy, że 3000, czyli dziennie zapłacicie za wynajem pewnie około 100, czyli to będzie jakieś 11 zł. No może trochę ponad 100, bo na miesiąc to wiadomo, pewnie trochę taniej, bo na dłużej. To myślę, że tak do 150 batów myślę, że udałoby się wam załatwić skuterek. Czyli za jakieś 16 zł za dobę. Czyli w sumie spoko opcja, no, na tą wyspę.
Bo ta wyspa nie jest wielka, jeśli macie skuter, polecałbym, ze dwie noce wam wystarczy. My nie mieliśmy skutera, coś tam popatrzyliśmy. Ta właśnie, jak wspominałem, wschodnia część wyspy jest bardziej zalesiona, górzysta, więc tam w sumie ciężko się dostawać. Byliśmy na północnej stronie, na południowej i na mieście. Zajęło nam to 4 dni, a i tak na luzaku. Także myślę, że na tą wyspę wystarczą wam maksymalnie 2 dni, 3. Nie ma tu za bardzo co robić. Jest kilka krajobrazów. Jeszcze tylko tak dodam, że paliwo w Tajlandii kosztuje tak mniej więcej 38 batów, w zależności gdzie, no to tutaj może około 40 paru, a w tych lokalnych, gdzie widzieliście te butelki, to właśnie widziałem cenę u jednej pani 50 batów, czyli 5,50 za chyba litr czy półtora tam było. Chyba litr, no, za litr. Dzień dobry. No proszę, proszę, a który my to dzisiaj mamy? 18 oczywiście. Może się to wybierzemy. Tutaj jest ten basen. No jeszcze jednak nic się tu nie dzieje, jest 20. My jesteśmy zmęczeni, więc wracam z powrotem do siebie. No to chyba najlepszy taki, moim zdaniem, taka restauracja najlepsza chyba centralnie na plaży. Chociaż jest tu kilka, ale ta ma taki chyba najlepszy urok. To już nasz ostatni widok na tą rajską plażę. Idziemy oddać kluczyk. Babcia idzie oddać kluczyk, jeśli chodzi o SB Cabana. To jeśli widzieliście, nie zależy wam na jakichś luksusach w środku, to z całego serduszka polecam domek taki letniskowy z drewienka, macie tarasik tuż przy plaży, względny spokój. Jeśli chodzi o wyspę, znajdziecie tutaj w sumie prawie wszystko, co byście chcieli. Troszkę widoczków, kilka atrakcji, plaże przepięknie czyste, piasek jak taka przesiana mąka konsystencji tej cieczy, nie newtonowskiej, tylko tak nie do końca, ale coś niesamowitego. Piękna pogoda. Tylko polecać, jeśli nie dałeś jeszcze łapki w górę, nie zasubskrybowałeś, także zapraszamy. Zapraszamy? Zapraszamy. Widzimy się na następnym odcinku.